Dzień dobry, witam w szóstym odcinku podcastu Drobiowe Inspiracje. Przed nami kolejne spotkanie z Tomaszem Procem, sportowcem, trenerem, kucharzem i dietetykiem w jednej osobie.
Kłaniam się Państwu nisko serdecznie.
W dzisiejszym odcinku Tomek opowie między innymi o wyzwaniach i błędach żywieniowych. Cześć Tomku i witaj po raz trzeci.
Dzień dobry Państwu.
Tomek, widzieliśmy na Twoich mediach społecznościowych, że byłeś niedawno w Dubaju na evencie sportowym. Opowiedz nam coś o tym.
Sport dla twardzieli i dla dorosłych, i dla dorosłych facetów, jakim jest Slap Fight Championship, a więc pospolicie mówiąc liść. Przenieśliśmy na troszkę wyższy level ze względu na to, że Federacja Boksu wymogła na nas, żeby to nie były walki freak fightowe, a był to sport, a więc uderzenie musi być precyzyjne, odbiór tego uderzenia, trenowanie przyjmowania uderzeń, a więc to wszystko maszyna ruszyła bardzo, bardzo fajnie i już niedługo będziecie mogli zobaczyć efekty tego ekstremalnego sportu, który zrobiliśmy dla Dubajczyków. Oczywiście to nie jest pierwsza edycja, którą robiliśmy. Robiliśmy to wcześniej w Stanach dla Arnolda Schwarzeneggera i Paula Logana, ale też odbyło się parę edycji w Polsce, ale tym razem zrobiliśmy z tego coś więcej niż rozdawanie liści. Już niedługo Państwo zobaczycie naprawdę efekty tego.
No to gratuluję i trzymam kciuki za, za kolejne inicjatywy. Jesteś też związany z armwrestlingiem, czyli z siłowaniem się na rękę.
Arm wrestling. Arm wrestling, siłowanie na rękę. Jestem sędzią, sędzią tego sportu już od, od nastu lat. I też się mogę pochwalić, że we wrześniu tego roku odbędą się największe zawody na świecie i odbędą się właśnie w Polsce, a więc sprowadzimy najsilniejszych ludzi z całego świata siłujących się na rękę i będzie można obejrzeć to widowisko, ale wszystkich zachęcam, żeby zobaczyli arm wrestling. Każdy z nas, przynajmniej z chłopców, siłował się w szkole podstawowej czy w przedszkolu, kto ma mocniejsze ręce, a zobaczycie naprawdę tuzy tego sportu i jak wyglądają zawodnicy, którzy mają ponad sto osiemdziesiąt kilo wagi i są naprawdę potwornie mocni. Zachęcam do oglądania arm wrestlingu, a szczególnie we wrześniu, kiedy zrobimy naprawdę gigantyczną imprezę w Polsce.
A dobra dieta w tym sporcie to jest też bardzo duży sprzymierzeniec.
Dieta w każdym sporcie to podstawa, a szczególnie w sportach siłowych, kiedy naprawdę tego białka i węglowodanów jest potrzebna naprawdę bardzo dużej ilości. Szczególnie w arm wrestlingu, kiedy obciążenia na stawy są naprawdę gigantyczne, a więc tutaj nawet galaretka z nóżek kurzęcych będzie bardzo wskazana, aby, aby wzmocnić te e, nasze stawy.
Ścięgna.
Stawy, ścięgna dokładnie, bo to jest Ten kolagen jest budulcem tego, ale potrzebne również są ogromne, silne mięśnie, bo tutaj też masa ma znaczenie. Jeśli waży sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu kilo, zawsze będziesz miał przewagę nad tym, który waży osiemdziesiąt, a więc w tych sportach jest to szczególnie istotne. A jeszcze powiem taką ciekawostkę, w Dubaju spotkałem się z Eddie Hallem, który również będzie gościł na arm wrestlingu w Polsce. Facet waży na ten moment sto sześćdziesiąt kilo, wcześniej ważył sto dziewięćdziesiąt sześć i to jest prawdziwe monstrum. Rozmawiałem z nim również o jedzeniu, mówi, że jest w stanie zjeść ponad dwa kilo mięsa na jeden posiłek, a więc to są dopiero imponujące ilości, ale jak już waży sto sześćdziesiąt czy, czy prawie dwieście kilo i aby utrzymać tą masę mięśniową, te ilości też są absurdalnie duże.
No dokładnie. Duży, duży mężczyzna musi dużo jeść.
Tak jest. Pamiętajcie, że mięso robi mięso.
Przejdźmy teraz do takich wskazówek żywieniowych. Jakie są najczęściej popełniane błędy żywieniowe wśród osób amatorsko uprawiających sport? Co tutaj zauważasz często?
Często występują niedobory jakościowe, ilościowe tego, co jemy. Eee, robiliśmy dwa miesiące temu wykłady w Zielonej Górze z dietetykami e, i lekarzami właśnie na ten temat. Tu akurat skupiliśmy się na dzieciach uprawiających sport, gdzie w siedemdziesięciu procentach przypadków występują niedobory żywieniowe lub e, jakościowe lub ilościowe. Słuchajcie, ale to się przenosi również na dorosłych sportowców, szczególnie tych uprawiających amatorsko sport. Chociaż w tych czasach amatorsko powiedzieć to już jest dość ciężko, bo ci amatorzy trenują tak samo wytrwale i na podobnym sprzęcie, jak robią to zawodowcy, a więc to jest trening pięć, czasem sześć razy w, ty-, w tygodniu po parę godzin, jak robię, jak robię to ja, nadal bawię się amatorsko. Słuchajcie, i wszędzie występuje ten sam błąd, a więc nie liczymy tego, co jemy, jemy bardzo często zbyt mało i nieodpowiednio. A więc ja wszystkich zachęcam, żeby sobie policzyć, jakie jest nasze zapotrzebowanie i faktycznie ile tych węglowodanów i szczególnie białka nam jest w diecie potrzebne.
Mówiliśmy o amatorach. A co z zawodowcami? Czy zawodowi sportowcy także popełniają błędy w diecie, a jeśli tak, które z nich są najczęstsze?
Słuchajcie, tak naprawdę światowy top sportowców zazwyczaj jest już zaopatrzony w kucharzy lub w dietetyków. Nie wiem, nasza kadra piłkarska zawsze jeździ ze, ze swoim kucharzem i ci wszyscy najlepsi sportowcy tą dietę już ustaloną mają. Myślę, że największy problem jest z bokserami i zawodnikami M M A. Oni tą wagę bardzo często do, do walki zrzucają bardzo drastycznie, bardzo szybko. Nie zawsze zdążą się zregenerować, bo żeby uzupełnić Glikogen w naszych mięśniach potrzeba jest około trzydziestu sześciu godzin, czasem, czasem więcej. I tego czasu jest zbyt mało po ważeniu i myślę, że to są takie podstawowe błędy, że to żywienie nie tylko powinniśmy przypilnować w okresie przedstartowym, ale tak naprawdę przez cały proces przygotowywawczy również tą dietę należy mieć dopiętą.
A przejdźmy teraz na takie nasze najbliższe otoczenie, czyli dom. Jakie są najczęstsze błędy żywieniowe w rodzinie? Na jakim poziomie jest wiedza dzieci i młodzieży na ten temat? Jak, jakie ty masz tutaj obserwacje?
Obserwacje i doświadczenia z tego, bo często spotykam się z młodzieżą, a więc przychodzą tutaj do mnie szkoły, przyprowadzają je panie dyrektorki, nauczycielki, abym porozmawiał z dziećmi, a więc tu jest kompletna katastrofa. Nie jedzą śniadań, odżywiają się byle jak i czasem jest ten posiłek, który mama zdąży lub nie zdąży po pracy zrobić w domu, a więc dzieci nasze odżywiamy fatalnie, a cała ich wiedza czerpie się od rodziców, którzy również tej wiedzy nie posiadają. I bardzo często, powiem nieładnie, nie chcą jej posiadać, bo jak już się coś wie, to wypada coś z tym zrobić, bo później masz deficyt, że robisz coś źle, więc lepiej nie wiedzieć. Słuchajcie, wynagradzamy sobie bardzo często to, czego my nie mieliśmy w dzieciństwie. Ja wiem, jak moja mama podchodzi do swojej wnuczki, tak, a więc to są zawsze słodkości, frykasy, wszystko, czego nie mogła nam dać, bo nie mogła nam dać, bo komuna nam tego nie dawała i nie było takich możliwości. Dziadkowie wynagradzają to w stu procentach. Poza tym, jeśli da się słodkość dziecku, mamy go zajętego na, na pewien moment i on ani nie chce jeść, ani pić i, i ma mnóstwo energii i jest, i jest super, a więc my bardzo często z lenistwa po prostu w dzieciach wyrabiamy złe nawyki, a my odżywiamy się dlatego, bo żyjemy bardzo często w pędzie, nie mamy poukładanego życia. Najlepszym przykładem w ogóle do, dobrej organizacji jest moja żona, która jest sportowcem, amatorem. Myślę, że ma jeszcze bardziej większe zacięcie ode mnie. Ogólnie zgubiła ponad pięćdziesiąt kilo wagi na przestrzeni paru lat. Wygląda jak milion dolarów. Słuchajcie, z, z pani, która była z, z dużą nadwagą, ale ja wiem, jak ona się odżywia teraz. To są pudełka, które zabiera ze sobą do pracy, to jest śniadanie, które jest policzone, posiłki, które zabiera do pracy są policzone, jest posiłek najważniejszy w ciągu dnia, więc posiłek przedtreningowy, bo wtedy zużywamy najwięcej energii na treningu, a więc on musi być odpowiednio skomponowany. I drugi, co do ważności, posiłek potreningowy, który pozwoli nam się zregenerować i uzupełnić wszystkie niedobory, które mamy. Ale ja wiem, że się da i można, i moja żona jest fantastycznym tego przykładem.
Masa ciekawych i przydatnych informacji.
O diecie sportowca, jak i informacjach o drobiu powstało już wiele mitów, który według Ciebie jest najczęściej powtarzany i należy go jak najszybciej wyjaśnić. Wyjaśnijmy go to tutaj.
Słuchajcie, ja też sobie wyjaśniałem i ja powiem o antybiotykach. Wszyscy mówią, nie jedzmy, bo to mięso jest każde nafaszerowane antybiotykami. Rozmawiając z drobiarzem, zapytałem go o ten element y, antybiotyków. Odpowiedział mi dość prosto: Tomek, jak chorujesz, lekarz przepisuje ci antybiotyk. Tak samo jest ze zwierzętami. Nie możemy patrzeć, jak one się męczą w chorobie, a więc podajemy im antybiotyki. Ale wtedy dochodzi do okresu karencji, a więc czekamy, aż ten kurczak zmetabolizuje antybiotyk, on wyjdzie cały z organizmu, dopiero później idzie do uboju, a więc nie mamy czym się przejmować, że zjemy antybiotyki, bo jego już dawno w tych kurczakach nie ma, a więc obalamy mit o tym, że jemy mięso naszpikowane antybiotykami. Kolejną fantastyczną rzeczą, którą słyszałem, jest hormon wzrostu, którym szprycuje się kurczaki, żeby szybciej rosły. Po pierwsze, hormon wzrostu jest koszmarnie drogi, ten kurczak kosztowałby niebotyczne pieniądze. Nie da się go również podać w paszy, bo on się jest w formie peptydu, a więc musielibyśmy go podać albo donosowo, albo wstrzyknąć kurze. Słuchajcie, co jest w ogóle niewykonalne. I tego hormonu po prostu wzrostu nie ma w kurach, a więc też nie, nie bójmy się. Dzieci też nie szybciej dojrzewają do, do, od drobiu, ale po prostu szybciej rosną. Moi drodzy, białko jest dziecku niezbędne. Bez białka nie będą rozwijały się prawidłowo nasze dzieci, a więc jedzmy tego kurczaka, moi drodzy, jak najczęściej jest lekkostrawny i jest przede wszystkim bardzo zdrowy.
Mam jeszcze kilka pytań odnośnie polskiego drobiu. Jakie są Twoje doświadczenia związane z zakupem polskiego drobiu i jak dbasz o jakość tych produktów?
Chyba jak większość osób, i, i które mieszkamy w Polsce, kupujemy drób z marketu. I uważam, że on jest bardzo dobrej jakości. Nikt nie sprzedałby nam nic w sklepie, co mogłoby nam zaszkodzić. A więc te mity o, o szkodliwości możemy włożyć między bajki. Drób jest bardzo dobrze prze, przebadany przez lekarzy weterynarii, znamy całą jego, jego historię. Ja wybieram drób marketowy, bo ja wiem, że on jest zdrowszy od tego, jeśli kupiłbym od rolnika. Powiem, powiem nieładnie, tu mam historię tego kurczaka, tutaj tej historii nie mam, a więc wiem, co jem, a lubię wiedzieć, co jem. Znam ubojnię, znam rolnika, idę, czytam na etykiecie w, markie, w markecie i tam kupuję. I dziewięćdziesiąt dziewięć procent tego kurczaka, jeśli oczywiście nie pojadę do ubojni wziąć całej skrzynki, kupuję w markecie. To robi sama moja żona, moi, moi rodzice, moi teściowie, wszyscy zaopatrujemy się w marketach. Każdy ma swój market ulubiony, ale to jest miejsce, gdzie możemy kupić najlepszy produkt i sprawdzony.
A czy eksperymentujesz z różnymi sposobami przyrządzania potraw z polskiego drobiu?
No oczywiście, oczywiście, aby sobie poszerzyć ten wachlarz i nie nudzić się tylko smażoną piersią z ryżem, robię go duszę, piekę, robię go w niskiej temperaturze, robię go sous vide, a więc bawię się tą strukturą i możliwości różne. Słuchajcie, możemy nawet ugotować sobie tą, ale nie gotujmy zbyt długo, aż to wszystko e, i zrobi się pierś, powiedzmy, wiórowata czy udo, ale jeśli poświęcimy temu odpowiednią ilość czasu, a więc wrzucimy, nie wiem, do dziewięćdziesięciu stopni na określoną ilość czasu, tą pierś, ona będzie smaczna. Co prawda wszyscy powiedzą jak szpitalna, ale jakże zdrowa.
No oczywiście. Na koniec zapytam jeszcze o jakiś taki life hack, czyli po polsku trik związany z mięsem drobiowym, który chciałbyś zdradzić naszym słuchaczom. Coś takiego nieoczywistego może.
Coś nieoczywistego, jeśli chodzi o drób. Słuchajcie, kupcie sobie termometr, taki do gotowania. To jest najwspanialsza rzecz, która mogła przytrafić się kucharzom, żeby zawsze to mięso było trafione w punkt, białko było odpowiednio ścięte, ale nie przeciągnięte już i nie wiórowate i nie suche. A więc wbijamy termometr, czy to jest udo, czy to jest pierś, czy to jest podłudzie. Wbijamy termometr, wstawiamy, wstawiamy do piekarnika, kiedy dochodzi do sześćdziesięciu trzech, sześćdziesięciu pięciu stopni, wyciągamy. I nie przejmujemy się tym, czy robimy tego kurczaka na siedemdziesięciu stopniach, czy robimy go na dwustu. On w odpowiednim momencie pokaże nam, kiedy go wyjąć z piekarnika.
Warto rozważyć taką inwestycję. Taki termometr pewnie nie kosztuje zbyt wiele.
piętnaście złotych.
Właśnie, więc, więc polecamy. Na koniec chcielibyśmy zaprosić do udziału w konkursie. Od sierpnia startuje konkurs na naszym TikToku. Serdecznie zapraszam do udziału. Konkurs polega na nagraniu około dwuminutowego filmiku, w którym osoba nagrywająca opowiada, za co lubi polski drób. Filmik musi zostać opublikowany na kanale uczestnika z oznaczeniem hashtagiem polski drób na TikToku. Do wygrania nagrody rzeczowe. Regulamin znajduje się na stronie internetowej projektu. Tomek, czy według Ciebie takie inicjatywy mają szansę na osiągnięcie sukcesu, czyli dotarcie z prawdziwym przekazem informacyjnym do Polaków?
Słuchajcie, każda forma informacji rzetelnej jest dla nas, dla nas bezcenna. Ja w ogóle nie wyobrażam sobie tego, że jako największy producent drobiu my kupujemy drób z zagranicy. No to jest kompletnie pomyłka i bzdura. Tu mamy, mamy naprawdę najlepszy produkt na świecie.
Uwielbiam też konkursy, bo możemy coś dostać. Ja wiem, jaka to będzie nagroda. Słuchajcie, to będzie nie byle jaka nagroda dla każdego kucharza i dla każdego, kto gotuje, będzie zachwycony. Więc to będzie coś, coś wyjątkowego. I słuchajcie, każda forma promocji naszego produktu jest niezmiernie ważna. Ja przez to, że ukochałem rzeczy polskie, ukochałem rzeczy regionalne, lokalne, zawsze będę mówił, że to, co jest nasze, jest najlepsze i my nie musimy ściągać produktów z zagranicy, żeby mieć produkt najlepszy. Chwalmy się tym, co mamy, a naprawdę mamy czym się pochwalić, jeśli chodzi o drób.
Podpisuję się pod tym, co powiedziałeś. Tomek, to była świetna rozmowa. Dziękuję Ci za udział w naszym podcaście. Za nami trzy inspirujące spotkania. Dzięki serdeczne.
Dziękuję serdecznie. Moi drodzy, ja również zachęcam do wejścia na drobiowe TikToki. Można znaleźć naprawdę mnóstwo ciekawych informacji i posłuchać tego, co ludzie, którzy korzystają z drobiu, mają o tym do powiedzenia, aby naszą wiedzę poszerzać. Jak już tą będzie, wiedzę będziemy posiadali, będziemy mogli ją w pełni wykorzystywać. Słuchajcie, dowiecie się rzeczy, których nigdy nie wiedzieliście, bo ja również byłem niektórymi faktami mocno zaskoczony.
Dzięki. Dziękuję również naszym słuchaczom, że byliście z nami. Zachęcam do skorzystania ze wskazówek Tomka. Już niedługo kolejna rozmowa z ciekawym gościem, będzie kolejna niespodzianka, także uważajcie. Zachęcam również do oglądania naszych drobiowych TikToków oraz odwiedzenia naszej strony internetowej drobiowe tiktoki kropka p l. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia.